Waszym zadaniem domowym będzie przygotowanie opisu dowolnego eksperymentu naukowego. Proszę się zmobilizować. Możecie korzystać z dowolnych źródeł informacji. Najlepszy pomysł trafi do szkolnej gazetki.
Nie mam pomysłu, może by tak. Nie, to za proste. A od czego ludzie XXI wieku mają internet? Wyszukiwarka. Naukowy eksperyment. Co my tu mamy? Jest!
I co dziś zadane?
Mamy opisać jakieś doświadczenie naukowe.
I co, poradziłaś sobie?
Spoko, luz, prościzna.
Opowiedz, proszę.
No dobra, ale tu nie ma co opisywać. No, wymyśliłam, że jak zrzucę jednocześnie z wysokiej wieży ciężki przedmiot i dużo lżejszy, to ten cięższy spadnie szybciej. No, normalnie, no bo cięższy się rozpędzi bardziej.
A o jakich przedmiotach myślałaś?
No, może być pusta i pełna butelka.
Sama to wymyśliłaś, czy szukałaś w internecie?
No, w internecie. A to źle?
Oj, córuś, córuś. A pokażesz mi tę stronę? Rzeczywiście, bardzo naukowe źródło.
To nie pełna? Jednak pusta?
Wiesz co, coś ci podpowiem. Poszukaj informacji o Galileuszu i krzywej wieży w Pizie.
Ale po co?
Zobaczysz. Tylko jak już coś znajdziesz, to sprawdź to na jakiejś innej stronie, a najlepiej na dwóch. A Rycha i Zdzicha możesz pominąć.
Według legendy Galileusz w XVI wieku zrzucał jednocześnie z krzywej wieży w Pizie dużą kulę armatnią i małą. No i udowodnił, że obydwie spadają w tym samym momencie. Pokazał w ten sposób, że czas spadania ciał jest niezależny od ich masy. Dziękuję.
Basia przedstawiła bardzo ciekawy, klasyczny eksperyment. Do czasów Galileusza uważano, że czas spadania ciał jest zależny od ich masy. To znaczy, im ciało cięższe, tym spada szybciej. Do dzisiaj wielu ludzi tak sądzi. A ty, Basiu, jak się o tym dowiedziałaś?
Oczywiście z internetu.
A widzicie? Zawsze wam powtarzam, internet to niewyczerpane źródło wiedzy. Korzystajcie z niego jak najczęściej.
Tylko sprawdzajcie zawsze wszystko na jakiejś innej stronie, a najlepiej na dwóch. I uważajcie na Rycha i Zdzicha.